Trzecia w tej kadencji i ostatnia w starym roku sesja Rady Miejskiej Gminy Rawicz odbyła się w ratuszu. Radni zajęli się poprawkami do ubiegłorocznego budżetu. Wygaszono także mandat radnego Pawła Szybaja w związku z tym, że został nominowany do funkcji wiceburmistrza. Na zakończenie sesji burmistrz Grzegorz Kubik oraz przewodniczący Rady Marek Przybylski złożyli życzenia noworoczne. W przerwie sesji chór imienia Karola Kurpińskiego z Sarnowy dał koncert kolęd i pastorałek.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.